Bo wczoraj jeszcze przed wyjazdem nas deszcz złapał, burza w sumie, ja ją tak na szybko składałem. Dzisiaj z trochę nieoczywistego miejsca nadajemy. Miejscowość Faenza, który pokazuje mi, że mam jeszcze tylko dwadzieścia minut, żeby pójść do auta, bo parkingi są tu bezpłatne, ale na godzinę. Tutaj na tym, w tym porcie naprawdę duży, zobaczcie, jaka wielka jednostka wpływa. Tutaj promy, tutaj to, ale... Cześć, witajcie, nowy dzionek. Yy, dzisiaj się ogarniamy, jest niedziela. Na razie mamy śniadanko. Jemy sobie, zobaczcie, takie malutkie, yy, malutkie jakby pizzerki, coś takiego. Chlebek taki duży, bagietka na zdrowo z awokado. Ja jeszcze suszę po wczorajszej akcji yy, markizę, bo wczoraj jeszcze przed wyjazdem nas deszcz złapał, burza w sumie, ja ją tak na szybko składałem yy, i potem już pojechaliśmy i była w bakiście, z, i więc wystawiłem ją teraz na słońce, żeby, żeby podeschła. No i powiem wam szczerze, że szukaliśmy w ogóle kempingów koło Gardy i jest problem. Wszędzie za-, zajęte, wszędzie brak miejsc, przyjedźcie, to może będzie, a może nie będzie, nie wiadomo. No i tak nie wiemy dalej, co robić. Że na razie dzisiaj jeszcze mam taki jeszcze jeden cały dzień tutaj. Mamy czas, żeby zorganizować sobie dalszą naszą wyprawę. No i będziemy szukać. A jeszcze najgorsze to, że nie ma internetu. Nie wiem, coś się stało na kempingu, że internet tak się zamulił, że nie ma e, nawet szansy, żeby cokolwiek tak porządnego znaleźć, bo strony się ładują po dziesięć minut. Dobra, także czas na poranną kawcie. Podejrzewam, że jak poleżę na plaży, to coś się zaraz wymyśli. A i moi drodzy, jeszcze teraz e, e, zobaczcie sobie kemping e, z lotu ptaka. Puszczę drona, zobaczymy, jak to wygląda. E, plaża i tu okolice. Kurczę, nie wiem, czy można, czy nie można, ale zaryzykuję. <laughs> Zobaczymy. Także e, podziwiajcie okolice kempingu Romea Village e, z lotu ptaka.
Moi drodzy, dzisiaj z trochę nieoczywistego miejsca nadajemy. E, miejscowość Faenza. To jest między Bolonią a, e, a Rimini, to gdzieś tam te strony. E, mało chyba turystyczna destynacja. E, widać to po prostu po ilości ludzi, turystów, ale bardzo urokliwe małe miasteczko. Także przyjechaliśmy tutaj sobie właśnie trochę odpocząć po wczorajszej Chioggi i ścisku, jaki tam panował. Mamy teraz coś takiego, co my bardzo osobiście lubimy. Wiadomo, to każdy ma swoje, ale my lubimy właśnie takie może mało oczywiste, ale równie piękne i takie kameralne. I zobaczcie sobie, jesteśmy na głównym placu. Są takie łuki, jakby sukiennice, po lewej i po prawej, duży plac, same takie stare budowle. Oprócz tego tutaj wyłania się taka wieża u góry i zaraz obok niej jest kościół. No, byliśmy w kościele, ale nie chciałem nagrywać, to jak miejsc sakralnych jakoś tak trochę nie wypada moim zdaniem. Kościół też bardzo ładny. A teraz przejdziemy się tutaj troszeczkę ulic, uliczkami i postaram się Wam pokazać coś więcej na temat tego e, takiego małego miasteczka, które może być taką nieoczywistą destynacją, jak będziecie gdzieś przejeżdżać w trasie, właśnie na przykład okolice Bolonii, potem będziecie jechać w dół autostradą na południe, no to, to będziecie to miasto mijać. Także zobaczcie sobie Faenzę razem z nami. No, <laughs> moi drodzy, my już to no, przeszliśmy przez to rynek główny, zaszliśmy sobie na lody. Standardowa chyba cena to jest trzy euro za dwa smaki.
Do wyboru bardzo dobre lody, w ogóle no włoskie to są takie bardzo intensywne lody w smaku, fajne. Teraz idziemy sobie taką tutaj boczną uliczką, odbiegającą w bok od, od głównego rynku. No powiem wam, że no pusto, w ogóle nie ma turystów. A miasteczko bardzo urokliwe. Jako ciekawostkę Faenza to miasto, które słynie, czy słynęło kiedyś z produkcji fajansu. Fajans i właśnie fajans wziął nazwę od tej właśnie miejscowości Faenza we Włoszech. Być może ją się jakoś tak wymawia specyficznie, nie wiem, ja czy tak jak, tak jak napisane, tak czytam. Także to miasto słynie z fajansu. No nie ma tego tutaj na rynku żadnych akcentów takich fajansowych. Myślałem, że może będą jakieś, nie wiem, waza jakaś taka, coś, coś w tym rodzaju, ale nie ma tego. No ale miasteczko jak miasteczko. Praktycznie nie widać tutaj turystów, przynajmniej nie słychać jakichś tam innych języków niż włoski. Takie urokliwe uliczki, jakieś bary. Chcieliśmy sobie usiąść w kawiarni, ale niestety wszystkie <laughs> stoliki zajęte. Włosi korzystają i przesiadują sobie w restauracjach. Także tak to wygląda, zobaczcie. I tu zaraz jest z powrotem będziemy na tym głównym placu. Plaza di Popio chyba on się nazywa. No i na końcu placu, tego, którym przed chwilą sobie już przeszliśmy, to jest tutaj taki punkt charakterystyczny, to ta wieża z zegarem, który pokazuje mi, że mam jeszcze tylko dwadzieścia minut, żeby pójść do auta, bo parkingi są tu bezpłatne, ale na godzinę, więc jak będziecie, to warto mieć taki zegarek za szybą, bo ustawiacie sobie godzinkę, na której przyjechaliście, no i od tego czasu godzina na przestawienie lub odjechanie. No i tu mamy właśnie jeszcze bardzo okazały kościół. Byliśmy w środku. Tak wygląda fasada. Taki dosyć, powiem, surowy w ogóle w, wewnątrz. I właśnie tam na wprost y, mamy zaparkowany samochód. Y, I też uwaga, bo mamy tutaj y, Z T L, czyli te strefy y, ograniczonego transportu, więc jakbyście chcieli tu wjechać bliżej centrum, to bądźcie czujni, bo można dostać mandat <laughs> za wjazd. Wjazd jest tylko dla mieszkańców, którzy posiadają specjalne przepustki. Także w naszym odczuciu to takie miasto, na które moglibyście przeznaczyć maks godzinę.
O, może półtorej, żeby się przejść tutaj, ale fajne, bo jest takie yy, lokalne. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak wygląda popołudnie we włoskim mieście, to takie właśnie fajne, żeby sobie zajechać na chwilę. Nawet myślę, że dobrze by tu było coś zjeść, bo wydaje mi się, że nie jest to jakiś popularne, popularna destynacja wakacyjna i knajpki, które były, to raczej były wypełnione Włochami niż y, turystami, więc pewnie i też ceny były bardziej przystępne, chociaż tam lody to tak samo wszędzie. Także yy, Faenza ok, w trakcie, w trakcie jazdy warto moim zdaniem zajechać. Parkingi w sumie łatwo zaparkować, przejść się, odpocząć i można jechać dalej. A więc tym razem witamy z Porto Corsini. Niedaleko Rawenny, niedaleko naszego kempingu jest taki port i zobaczcie, od razu akcja się dzieje. Pływają sobie promy z samochodami. Dziwne jest to, a może nie, może tam nie ma, bo tam jest most, tam płynęliśmy, jechaliśmy mostem, tu jest jakaś rzeka, więc podejrzewam, że on tylko na tą wyspę po prostu przewożą pasażerów i samochody. Przepraszam, ale spadł mi mikrofon. Pływają, a to dosłownie kawałek, to taka przeprawa, że praktycznie dwie minuty i jest na drugim brzegu samochód. No idziemy, niestety wczoraj stał tutaj taki wielki statek pasażerski, taki typowo pływający taki wieżowiec, ale już go dzisiaj nie ma niestety. O, tam, tam już jest otwarte Morze Adriatyckie, a tam z tyłu jest chyba petro, zakład jakiś przetwórstwa, e, e, petrochemia. Bo widać tam właśnie z naszej plaży platformę jakąś na morzu, więc podejrzewam, że to może to jest jakoś połączone, że tutaj przetwarzają, o, rafineria to jest. No, a teraz sobie może podamy radę tam wejść jeszcze na, do portu, zobaczyć, jak tam wygląda. No, ruch, moi drodzy, tutaj na tym, w tym porcie naprawdę duży. Zobaczcie, jaka wielka jednostka wpływa. Tutaj promy, tutaj to, ale teraz idziemy jeszcze zobaczyć, bo wydaje mi się, że ten statek, który wczoraj stał, to on wpłynął do tego portu. Tam nad tym budynkiem takie białe wystają rzeczy, o tu chyba dokładnie. Także chyba to jest ten wielki wycieczkowiec, który widzieliśmy wczoraj z plaży. Tu niestety <laughs> najlepsza marina jest po drugiej stronie tam, a my tu jesteśmy w takiej części przemysłowej. Ale zobaczcie, jaki statek. Postaram się jakoś tak go o, przybliżyć. To jest pływający hotel.
La Bougainville się nazywa. No, a my to właśnie takie statki było widać jak ten, jak byliśmy na plaży. No i tutaj już jest przejście dalej, ale do dziewczyny nie chcą iść, także chyba wracamy po prostu. A nasza plaża przy kempingu jest za tym statkiem, tam kawalątek dosłownie. Także nie idziemy dalej, już nie mamy siły. Wracamy. Znaczy, przepraszam, Ania ma, ja w sumie też, ale dzieci już nie chcą iść. No to jak mamy iść, że tak powiem, pod prąd, to trzeba zawrócić. Zobacz, jeszcze na koniec takie piękne słoneczko nas e, oświeciło na wieczór. W sumie już godzina w pół do, w pół do siódmej wieczorem. My już jesteśmy przy samochodzie, parkujemy, znaczy odpalamy, pakujemy się do auta i ruszamy na kemping. To już praktycznie rzut beretem stąd.